Robert nie miał spokojnej nocy. Przewracał się z boku na bok, kopiąc kołdrę, a wszystko przez to, że sen zakłócała mu przedziwna ekscytacja. Czuł się trochę jak małe dziecko, które zaraz otrzyma wymarzony prezent. Co chwilę spoglądał na zegarek położony na nocnym stoliku. Ksiądz miał wrażenie, jakby czas zatrzymał się na godzinie trzeciej. Ciągle myślał o Henrym Rodzimskim, jako o pierwszej osobie, której udzieli największej pokuty w swojej karierze. Pokuty, której efekt będzie towarzyszyć Henremu do końca jego nędznego żywota. Wikary wyobraźni rozważał różne scenariusze, łagodniejsze i makabryczne, ale wszystkie krwawe. W końcu z bujania w obłokach w środku nocy pochłonęły go marzenia senne. Kiedy otworzył oczy, zegarek wskazywał już godzinę szóstą trzydzieści. Poranną mszę zawsze odprawia ksiądz proboszcz, więc bez spiny. Miał dla siebie dużo wolnego czasu. Sobotni plan przedstawiał się następująco. Siłownia, zakupy, obiad i w końcu najważniejsze, obmyślanie planu, jak bezpiecznie udzielić pokuty Henremu Rodzimskiemu. Później wieczorna msza i jak wystarczy czasu i będzie mieć chęci, to przebiegnie jeszcze kilka kilometrów dla podtrzymania kondycji. Godzina trzynasta trzydzieści. Po obiedzie, który polegał na usmażeniu kiełbasy i świeżo zakupionych, choć niekoniecznie świeżych jajek i nalaniu, jak to przystało do mięsa, białego, wytrawnego wina, Robertowi porządnie się odbiło. Wziął brudny talerz ze stołu i podszedł z nim do umywalki. Kiedy spostrzegł, że już nie ma go gdzie wcisnąć, odłożył go z powrotem na stół. Wyszedł z kuchni i udał się na górę. Na półpiętrze szerokim krokiem obszedł leżącą już od kilku tygodni miotełkę do ścierania kurzu. Zdążyła zakurzyć się sama. Wikary miał większe problemy niż dbanie o czystość. Wychodził z założenia, że i tak mieszka sam, a jak jemu będzie przeszkadzać bałagan w jakimś pomieszczeniu, to pójdzie do innego, czystszego. Na górze, zaraz koło klatki schodowej, stała duża donica, z której rozłożyste liście wypełniały pustą przestrzeń. Zieleń ta była piękna. Gdyby nie to, że była sztuczna, byłaby jeszcze piękniejsza. Drugie piętro zostało zagospodarowane przez cztery pomieszczenia. Trzy pokoje i łazienkę, która znajdowała się na końcu korytarza. Robert skierował się do pierwszych drzwi po swojej lewej. Krocząc po wyblakłym, czerwonym dywanie, minął dwa obrazy z wizerunkiem świętych. Do jednego z nich kiwnął głową, jak do kumpla.
Podszedł do drzwi i chwycił za klamkę. Lekko je pchnął i wszedł do środka. Pomieszczenie to było najelegantszym w całym domu. W środku znajdował się telewizor, najprawdopodobniej pięćdziesięciocalowy, ustawiony na czarnej komodzie pośrodku krótszej ściany, po lewej stronie od wejścia. Do telewizora była podłączona konsola, obok której leżało pudełko z grą Dark Souls trzy. Naprzeciw stało biurko, a na nim leżał laptop. Robert przez dłuższą chwilę zastanawiał się, gdzie będzie mu lepiej zebrać myśli. Na obrotowym fotelu koło biurka, czy może na starym skórzanym, takim klasycznym, co to się ustawia taki przed telewizorem. Wybrał drugą opcję. Rozsiadł się wygodnie i zaczął wpatrywać się w głęboką czerń ekranu. W mózgu Roberta rozpętał się prawdziwy sztorm. Planowanie musiał zacząć od podstaw, a pierwszą i najważniejszą myślą było pytanie, jak bezpiecznie zbliżyć się do pokutnika. Przede wszystkim nie może mnie rozpoznać, bo wtedy będę musiał go zabić, a ja takim potworem nie jestem i nie chcę być, pomyślał wikary. Na pewno będę musiał zakryć twarz, to akurat najmniejszy problem. Mam maskę jednorożca. Muszę pozbawić Rodzimskiego ręki, żeby już nigdy na nikogo jej nie podniósł. Ale przecież nie mogę spacerować po wsi z maczetą, zaraz by mnie policja zgarnęła i zrobiłaby się z tego afera medialna. Już widzę te nagłówki. Zamiast z krzyżem chodził z maczetą. Do samochodu też jej nie wsadzę, bo jak będzie po wszystkim, to wieść się szybko rozniesie i ludzie zaczną głosić swoje teorie. A jak ktoś zobaczy mój samochód w pobliżu miejsca pokuty, to szybko stanę się częścią tych teorii. Najgorsze jest to, że teoria wówczas byłaby prawdą. Chociaż nikt od razu nie podejrzewałby księdza o dokonanie czegoś tak potwornego, to policja mogłaby mnie odwiedzić i zadać kilka niewygodnych pytań takich jak: gdzie ksiądz był między godziną X a godziną Y? Czy ktoś może to potwierdzić? I co bym im wtedy kurwa odpowiedział, że Bóg mi świadkiem? Albo kolejne głupie pytanie, czy widział ksiądz coś lub kogoś podejrzanego? Większość ludzi nie miałaby problemu, żeby spławić funkcjonariuszy, ja jednak mam wielką wadę. Nie potrafię kłamać. Zaraz dostałbym kociej mordy. Szybko by to wychwycili i zaczęliby dopytywać, a tego cholernie bym nie chciał. Musiałbym wiedzieć, gdzie będzie przebywać Rodzimski, potem się na niego zaczaić i zrobić co należy. Najlepiej, żeby miał przygotowany sprzęt gdzieś w terenie, poza wikarówką. Musi to być miejsce, które będzie dla mnie łatwo dostępne, ale jednocześnie nikt nie będzie miał ochoty tam zaglądać. Takie miejsca oczywiście przyciągają młodzież w celu picia alkoholu lub palenia zielska.
Na pewno nikt nie będzie zaglądać za salę katechetyczną, za blisko kościoła i cmentarza. Poza tym stoi nieużywana już od kilku lat, jak nie kilkunastu. Za budynkiem rosną zarośla i pokrzywy prawie mojego wzrostu. Nikt nie dba o ten skrawek terenu, co bez wątpienia wykorzystam. Muszę jednak pamiętać, że najważniejszym celem nie jest nauczanie tych zwyrodnialców. Oni muszą wiedzieć, że zostali ukarani za ich grzechy, których dopuścili się powielokroć. Tylko wtedy to, co zamierzam zrobić, będzie miało sens. Problem tkwi w tym, że jak Rodzimski dostanie to, na co zasłużył, a ja do niego przemówię, to z pewnością rozpozna mój głos. Na to jednak mogę coś zaradzić. Gdybym się nagrał i podał głos modulacji, brzmiałbym jak cenzura w programach reportażowych. I to właśnie jest rozwiązaniem mojego problemu. Robert na chwilę oderwał się od układania pochłaniającego czas planu. Wyjął z kieszeni dresów telefon. Po siłowni nigdy nie zakładał sutanny, dając jego rosnącym mięśniom trochę swobody. Spojrzał na godzinę. Do wieczornej mszy pozostało jeszcze sporo czasu. Wstępnie miał już wszystko dograne, przynajmniej w teorii. Pozostało jeszcze nagrać kilka ciepłych słów dla pana Henry'ego, przygotować narzędzia i strój. Czarna bluza z kapturem, bez żadnego nadruku, do tego rękawiczki, które spali po użyciu i ortalionowe dresy do biegania wisiały w szafie w sąsiednim pokoju. Na wieczorny trening postanowił jednak założyć inny strój. Poza tym w połowie czerwca jest już wystarczająco ciepło, ale w tym wypadku nie chodziło o sam komfort podczas ćwiczeń. Musiał pobiegać w innym, krótszym stroju i z kontrastowymi barwami, tak żeby wszyscy na wsi go widzieli i zapamiętali, co miał na sobie. W razie czego ludzie potwierdzą, że widzieli go jak biega, a zmęczony ksiądz po treningu będzie leżał przed telewizorem z ustawioną godziną wyłączenia się urządzenia. Dłuższy uniform włoży, gdy będzie oddawał się swojej krucjacie przeciwko złu, o ile rzecz jasna dopisze mu szczęście. Maczeta leżała w skrzynce na narzędzia. Dostał ją kiedyś od swojego brata w ramach żartu, że kuria wyśle go do jakiejś dziczy jako emisariusza i będzie musiał w niej przetrwać. Brat nie do końca rozumiał, jak funkcjonują te kręgi, ale uważał to za wyrafinowane poczucie humoru. Zasadniczo to tylko on tak myślał. Broń wciąż była ostra, bo na całe szczęście do dziczy nie trafił. Dla pewności przejechał kilkanaście razy osełką po ostrzu, aby jego atrybut go nie zawiódł. Za pamięci dodatkowo pokropił swój oręż wodą święconą, tak na wszelki wypadek. Na zakończenie mszy świętej Robert prosił Boga o błogosławieństwo dla siebie i swoich wiernych, ale w głównej mierze myślał tylko o tym, żeby Bóg wspomógł go w walce ze złem. Innymi słowy, miał gdzieś ludzi.
Szybko opuścił świątynię, żeby czasem ktoś go nie zagadał, bo cholernie zależało mu na czasie. W końcu Robert to najsympatyczniejszy ksiądz chodzący po ziemi i każdy czuł wewnętrzną potrzebę, żeby ten udzielił im swojej dobrej rady. Taką prawdę głosiła wieś, aż chciałoby się rzec, dar niebios. Wikary rzecz jasna był świadomy swojej mocnej pozycji. W sumie nie śmiał sprzeciwiać się opinii publicznej, bo i po co? Poza kilkoma szczęść Boże nikt go nie zaczepił. Błogosławieństwo zadziałało, pomyślał Robert. Przyszła pora na ostatnie przygotowania. Chwycił za długopis. Kartki papieru akurat nie miał w zasięgu wzroku, ale zadowolił się pustą już kopertą. Skupiony zaczął wypełniać białą przestrzeń ciężkim przekazem skierowanym do niegodziwego Henry'ego Rodzimskiego. Oczywiście nie obyło się bez kilku skreśleń. No, może trochę więcej niż kilku. Sięgnął po kolejną kopertę. Na całe szczęście nie mógł narzekać na ich brak. Po kilku próbach szczęśliwie udało mu się zakończyć ten twórczy proces. Postanowił, że odczyta swój tekst na głos, żeby sprawdzić jego brzmienie. Tak więc przeczytał. Kurwa, mruknął pod nosem z niezadowolenia. Brzmię, jakby mówił to smerf ważniak, pomyślał. Ach, chuj z tym. I tak przepuszczę to potem przez modulator. Minęło pół godziny i gotowe nagranie znajdowało się już na jego telefonie. Robert nie mógł się już doczekać, kiedy go użyje. Cierpliwość jednak jest cnotą, a tym ksiądz zawsze dawał wiarę. Pozostała jeszcze jedna kwestia – przygotowanie ekwipunku w terenie. To jednak mogło jeszcze trochę poczekać, było zbyt jasno. Stwierdził, że to dobry pomysł, żeby sobie pobiegać i pokazać się ludziom. Przy okazji sprawdzi, czy młodzież za bardzo nie pląta się po wiosce. Była już godzina dwudziesta trzydzieści. Jego niezbędnik Bożej Sprawiedliwości był już przygotowany do wyniesienia, więc był spokojny, że w razie potrzeby będzie mógł natychmiast podjąć działanie. Tak oto świetnie zorganizowany ksiądz pozwolił sobie na to, żeby wybiegać trochę endorfin. Podczas treningu, zgodnie z jego oczekiwaniami, kilka osób dostrzegło, jak dba o swoje zdrowie. Ależ to było fascynujące dla obserwujących. Biegający ksiądz. I to w dodatku bez sutanny. Fascynujące. Robert z uśmiechem na twarzy, może wymuszonym, może nie, on chyba sam tego nie wiedział, pomachał do tak zwanego monitoringu osiedlowego. Choć osiedli w Krzemienicy nie było, to mimo to monitoring zapełniał terabajty danych pod czaszkami.
Zbliżając się do jednego z zakrętów na swojej trasie, nie spodziewał się takiego widoku. Niemal wpadł na Rodzimskiego. Henry chyba go nie poznał. Bardziej był skupiony na dzwoniącej reklamówce w rytmie szklanych butelek. W głowie Rodzimski pewnie już powtarzał słowa: wypij za mnie łyk. Z pewnością innych planów wtedy nie posiadał. Boże, wysłuchałeś mnie. Nadziałem się na tego skurwysyna. Pomyślał, spoglądając w niebo. Tętno Roberta znacznie przyspieszyło, choć i tak było już przyspieszone za sprawą treningu. Musiał jednak myśleć racjonalnie. Przecież nie mógł podejść do niego i zacząć go tłuc na śmierć. Nie mógł też perfidnie go śledzić. Spojrzał na zegarek, którego wskazówki ustawiły się na godzinie dwudziestej pierwszej zero trzy. W sumie to sam nie wiedział, po co sprawdził godzinę. Ta sytuacja zmusiła go do zmiany systemu treningowego. Nie odwrócił się jednak w stronę Rodzimskiego, ale biegł dalej we wcześniej obranym kierunku. Gdyby nagle przestał biec i zaczął spacerować za Henrym, wówczas mogłoby to wydawać się podejrzane. W dalszym ciągu musiał pamiętać o wszechobecnym monitoringu. W przypadku, w którym zacząłby za nim biec, popisałby się jedynie głupotą, przecież tamten wlekł się jak żółw na wyścigu. Dlatego też podjął decyzję, że pobiegnie w przeciwną stronę, ale będzie przeplatał bieg ze spacerem. Zrobi kilka serii i zacznie zawracać. Miał jednak pięćdziesiąt procent szansy na to, że Rodzimski pójdzie tam, gdzie zakładał Robert. W końcu skrzyżowanie, do którego zbliżał się alkoholowy maratończyk, prowadziło w prawo albo w lewo. Boże, oby Rodzimski chociaż raz podążył prawą ścieżką, pomyślał Robert. Chwilę później. Zajebiście, widzę tego chuja. Odległość jest bezpieczna. Już się ściemniło, poza tym mam prawo być zmęczony, więc będę po prostu za nim iść. W końcu biegałem i widziały to zyty w oknach. Robert, podążając za Rodzimskim, dotarł na przysłowiowe zadupie. Wokół wysoka trawa, za wysoką trawą zarośla. Jedynym łącznikiem z wioską była polna, gruntowa droga. No, zadupie jak się patrzy. Rodzimski nagle odbił w prawo od drogi i zniknął między dziko rosnącymi krzewami. Robert przyspieszył, żeby go nie zgubić. Szybko okazało się, że ten zaniedbany i zapomniany przez Boga zakątek wioski to opuszczone przed laty gospodarstwo. Choć bardziej klarownym określeniem dla tego miejsca byłoby tam, gdzie diabeł mówi dobranoc. Ale wiadomo, że Robert stronił od takich porównań. Wikary zbliżył się do starych zabudowań. Z jednego z budynków gospodarczych wydostawało się słabe, pulsujące światło. Robert zbliżył się. Podszedł do muru ozdobionego dzikim winogronem i zaczął nasłuchiwać. Hmm, nie jesteś sam.
A, więc to o to chodzi. Pokerek przy wódeczce. Coś mi się wydaje, że chwilę tu zabawisz. Pomyślał. Po kilku minutach nasłuchiwania, łącznie z Rodzimskim, zarejestrował trzy głosy. Godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt siedem. Wikarówka. Robert sięgnął po torbę z zestawem Miłosierdzia Bożego. Rozsunął zamek i kontrolnie sprawdził zawartość. Kto od miecza wojuje, ten od miecza ginie. Pogrążył się kilka sekund w refleksji podczas spoglądania na narzędzie pracy, po czym machnął ręką i mruknął pod nosem. Maczeta to nie miecz, to maczeta. Poza tym maska, rękawiczki, bluza i ortalionowe gacie. Błyskawicznie zasunął zamek i opuścił wikarówkę. Jego celem była salka katechetyczna. Obszedł budynek, przebrał się, a maczetę wsunął do pochwy zawieszonej przez ramię. Na wierzch założył bluzę. Musiał się nienaturalnie wyprostować, ponieważ ukryta broń nie pozwalała na swobodne ruchy. Podobnie jak kostium Batmana w filmach Tima Burtona. Na całe szczęście, albo dzięki Bożej łasce, do miejsca akcji nie musiał iść drogą publiczną. Przeszedł obok cmentarza, potem przez mały lasek, fragment łąki i odbił na dzikich rozdrożach do punktu docelowego. W tym czasie jego lewa dłoń dumnie dzierżyła maskę jednorożca. Przygotowany do akcji Robert wrócił do miejsca, gdzie rozgrywała się zacięta rywalizacja w grze karcianej. Wikary zakradł się i stanął przed wejściem. Słuch go nie mylił. Gracze bawili się do rozpuku, co było dziwne. Wiadomo, że alkohol wypełniał kieliszki, ale jednak w pokerze nie każdemu jest do śmiechu, pomimo pocieszaczy. Przegrywane pieniądze rekompensowały sprośne żarty. Nieświęta Trójca po kilkunastu głębszych nie wysławiała się wyraźnie, dlatego Robert nie był w stanie dostrzec niuansów. W końcu doszło do kulminacyjnego momentu. Rodzimski ich ograł. Dobitnie wyśmiał swoich, hmm, a chuj wie jak ich nazwać. Przyjaciół, kumpli, znajomych od pokera? Nieważne. Ograł ich i już. Ciekawsze jest to, co wydarzyło się kilkanaście minut później. Rodzimski szyderczo podziękował za grę. Wstał i wyszedł z zapomnianej przez świat speluny. Tamci nie ukrywali wkurwienia. Zostali dłużej, aby wypłukać butelki przepitką i wydobyć kilka dodatkowych procentów ze szklanych naczyń po niebiańskim trunku.
Kiedy Henry wychodził z budynku, Robert nie musiał się zbytnio oddalać i chować. Raz, że było ciemno, a dwa to delikwent ledwo widział na oczy. Sposób stawiania przez niego kroków wskazywał na intensywne wstawienie środkami natury alkoholowej. Robert pozwolił Rodzimskiemu oddalić się na kilkaset metrów. Musiał mieć pewność, że jego towarzysze od pokera za chwilę również nie będą chcieli opuścić budynku. Na całe szczęście, Bogu niech będą dzięki, tak się nie stało. Płukanie butelek pochłonęło ich do reszty. Ksiądz ruszył za swoją pierwszą ofiarą. Sięgnął prawą ręką przez prawy bark pod bluzę. Wymacał rękojeść maczety i żwawym ruchem, niczym Geralt z Rivii, wydobył oręż z pochwy. Henry nie zdawał sobie sprawy z tego, co za chwilę go spotka. Cios rękojeścią w tył głowy został wyprowadzony z największą delikatnością. Robert nie chciał, żeby ten stracił przytomność, ale nie mógł sobie też pozwolić na to, żeby czarna owieczka pokrzyżowała mu plan. Kurwa! Jęknął niewyraźnie po tym, jak upadł twarzą na ziemię. Oj, jak boli, oj, jak boli! Wymamrotał, trzymając się za głowę. Robert obrócił go na drugą stronę za pomocą umiarkowanego kopnięcia w lewy bok. Kurwa! Odpierdol się ty, chory pojebie! Robert kontrolowanie stanął jedną nogą na jego klatce piersiowej i przystawił mu maczetę do gardła. Chcesz pieniędzy? Weź je! Wskazał na reklamówkę z Biedronki. Weź je i daj mi spokój. Nikomu nic nie zrobiłem. Dlaczego mi to robisz? Nikomu nic nie zrobiłem, powtórzył w myślach ksiądz, zwiększając nacisk maczety na gardło. Kiedy jedna ręka pilnowała, żeby broń przypadkowo się nie sunęła, druga sięgnęła do kieszeni po telefon z przygotowanym nagraniem. Przycisk play zrobił resztę.
Henryku Rodzimski, jesteś złym człowiekiem. Twoje nałogi niszczą wszystko wokół, ale ty jesteś zbyt ślepy, zbyt arogancki i egoistyczny, żeby to dostrzec. Przez to, jak traktujesz swoich bliskich, zasługujesz na śmierć. Tylko wtedy inni poczują wolność, tylko wtedy uwolnią się od raka, którym jesteś ty. Ja jednak nie zabijam. Ja zawsze daję drugą szansę i możliwość poprawy. Powiedz, czy przyznajesz się do bycia okrutnym i nieuczciwym wobec innych?
Pauza. Odpierdol się. Maczeta przecięła skórę.
Cofnięcie na osi czasu.
Czy przyznajesz się do bycia okrutnym i nieuczciwym wobec innych?
Pauza. Kur... Tak, tak, przyznaję się, tylko puść mnie już, to boli.
Czy przysięgasz, że już nigdy nikogo nie skrzywdzisz i nie będziesz nadużywać alkoholu?
Pauza. Tak, kurwa, przysięgam, przysięgam, słyszysz?
W takim razie puszczę cię wolno, a nasze dzisiejsze spotkanie niech będzie dla ciebie lekcją, którą zapamiętasz do końca życia. Zapamiętasz, prawda?
Nie zapomnę tego spotkania, obiecuję.
To świetnie, że mnie zrozumiałeś. Jednak wiem, że niektórzy ludzie mają skłonność do zapominania tego, co mówią, a wiem, że ty jesteś taką właśnie osobą. Dlatego odbiorę ci coś, żeby pamięć nigdy więcej cię nie zawiodła.
Pauza. Co chcesz zrobić?
Obróć się na brzuch. Jeśli będziesz teraz stawiać opór, poderżnę ci gardło.
Dobrze, dobrze, już dobrze, wybełkotał. Tylko nie rób mi krzywdy, dodał, kiedy jego klatka piersiowa uwolniła się spod ucisku. Maczeta wciąż ocierała się o jego szyję, a potem kark, dając do zrozumienia, że nie może próbować żadnych sztuczek. Ksiądz chwycił go za lewą rękę i pewnym ruchem szarpnął w swoją stronę. Coś strzeliło w łokciu. Lewą nogą stanął na ręce Rodzimskiego i zrobił zamach. Maczeta bez problemu oddzieliła przedramię od reszty. Przynajmniej już w łokciu nie będzie go strzykać. Henry nawet w tak niewygodnej pozycji wydobył z siebie przerażający i głośny krzyk. Robert, nim zabrał się za ucieczkę, zdążył włączyć ostatni fragment nagrania.
Głowa do góry, chłopaki nie płaczą. Będziesz najwyżej wyglądać niesymetrycznie.